Witam Państwa w Starym Kinie i zapraszam serdecznie do obejrzenia przedwojennego filmu polskiego Kłamstwo Krystyny z roku tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego. Jest to melodramat, a melodramaty stanowiły najliczniejszą grupę gatunkową naszej przedwojennej produkcji. Realizowano je przeważnie w oparciu o utwory literackie tak zwanego drugiego rzutu. Jednym z dostarczycieli takich tekstów był Stefan Kiedrzyński, dramaturg i powieściopisarz zaliczany do nurtu naturalistycznego. Jego sztuki, takie jak Wolna kobieta, Miłość bez granic czy Życie jest skomplikowane oraz liczne powieści cieszyły się wielkim powodzeniem. Nic więc dziwnego, że zainteresowali się nimi również filmowcy. Już w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim przeniesiono na ekran powieść Kiedrzyńskiego Krzyk w nocy o straszliwej zemście ojca, który za zabicie córki zdobył się, jak pisano, na mścicielską cierpliwość pająka, powolnie snującego zabójczą nić, by nią omotać ofiarę. W roku tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym zaadaptowano Serce na ulicy, krwawo sensacyjną opowieść miłosno-szpiegowską. W roku tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym sam Kiedrzyński przeniósł, przerobił na scenariusz swą powieść Żona i nie żona. W programie do tego filmu czytamy: Tragedia ludzi głupich, opętanie miłosne. Porwani wirem namiętności do jednej kobiety, trzej mężczyźni cierpią i walczą, jakby nie było innych zmartwień na tym padole płaczu. W tej opowieści, pełnej ironii życiowej, widz ujrzy może nawet samego siebie. W styczniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku weszło na ekrany Kłamstwo Krystyny. I tym razem Stefan Kiedrzyński sam napisał scenariusz w oparciu o swą powieść Dzień upragniony. Wymarzona miłość pięknej Krystyny zmierza, zmierza jednak ku tragedii, a to na skutek kłamliwego i ohydnego donosu mężczyzny zazdrosnego i pozbawionego skrupułów.
Szczerze mówiąc, film ten mógł być wcale interesującym studium psychologicznym, ale uproszczone zakończenie przekreśliło tę szansę. Robi ono zresztą wrażenie sztucznie doczepionego. Kłamstwo Krystyny reżyserował Henryk Szaro, muzykę skomponował Henryk Wars. Obsada, jak zwykle, olśniewająca. Tytułową rolę gra Elżbieta Barszczewska, jej ukochanego Janka Józef Śliwiński. Michał Znicz wciela się w postać starego, bezradnego ojca Krystyny, zaś Kazimierz Junosza-Stępowski i Mieczysława Ćwiklińska w rodziców Janka. Szefa firmy, zakochanego w swej pracownicy, gra Bogusław Samborski. Wrednego donosiciela odtwarza rozpoczynający wtedy swoją wspaniałą karierę artystyczną Jacek Woszczerowicz. W epizodycznych rolach oglądamy Tadeusza Fijewskiego i Lodę Halama. Chciałbym Państwa uwagę zwrócić szczególnie na Kazimierza Junoszę-Stępowskiego w roli przemysłowca Małeckiego. Postać ta narysowana została w scenariuszu dosyć sztampowo. Wielki pan marzy o właściwym ożenku swego jedynaka. Nie chcąc dopuścić do mezaliansu, da posłuch plotce i zachowa się podle. Jak jednak Kazimierz Junosza-Stępowski potrafi uwiarygodnić tę postać. Kazimierz Junosza-Stępowski był bez wątpienia największym aktorem naszego przedwojennego kina, nie mówiąc o teatrze. Był z nim zresztą związany od samego początku, jako że wystąpił w pierwszym polskim filmie fabularnym z tysiąc dziewięćset drugiego roku Powrót Birbanta. Tak jak i inni wielcy aktorzy teatralni, rzadko grywał w latach trzydziestych główne role, wyjąwszy Znachora i profesora Wilczura, ale dzięki nieprzeciętnemu talentowi i zrozumieniu specyfiki gry filmowej stworzył wiele drugoplanowych kreacji, które często pamięta się lepiej niż pierwszoplanowych amantów. Rosyjski profesor w Młodym Lesie, diabeł w Panu Twardowskim, naczelnik Urzędu Śledczego w Róży, głowa rodu Michorowskich w Trędowatej czy Ordynacie Michorowskim, stary Mosakowski w Dziewczętach z Nowolipek, dziadek Wereszczyński w Florianie i wiele, wiele innych. Do tej galerii można chyba dołączyć i postać przemysłowca w filmie Kłamstwo Krystyny. Oto ten film. Dziękuję Państwu za uwagę.